Dobra. To co, kurwa?
Nie wiem.
To zapierdalamy.
Gdzie ty chcesz iść?
Do lasu. Dawaj ta. I zbudujemy mini.
Czemu ty kurwa bez majtek jesteś?
Spierdalaj, zaraz ci kurwa.
<laughs> Jakieś spodnie masz zjebane takie, kurwa.
W dupę kilofa wsadzę. Dobra, chodź, nie zamykaj tam, chodź. Chuj tam. Nikt nie... Nic...
Czemu masz diamentową łopatę?
Bo mam diamentową, nie? Ole piórek, o kurwa.
Ścinaj te drzewa.
Nie, nie, daleko trzeba iść, wiesz? Znaczy po drodze można ściąć, nie? W sumie.
Ja chcę kurwa mieć sadzonki.
Wow, tu masz siekierę?
No w chuj.
To gitara. Dobra, idziemy. Tu. Akcja! Kurwa, zetnij drzewo, nie? Co ty na to?
Na lato.
Akcja, zetnij drzewo! Ja pierdolę. Turu, turu, tu, tu. O kurwa, Spider! Gian Spider! Ty, on się chyba prawidłowo Gian Spider nazywa, wiesz nawet.
Nic mi o tym nie wiadomo.
Ja gdzieś czytałem, ale nie jestem pewien, czy... Coś...
Weź korony drzew też rozjebuj. Bo sadzonki kurwa są.
Rozjebuję.
Potem drugie posadzisz drzewo, kurwa.
Weź... Dobra, chodź, trzeba zapierdalaj daleko gdzieś, ty, w dupę na maliny.
Ale tu burdel zostawiłeś.
Dobra, chodź, bo ci... O, pająk ty, dniem mnie nie atakuje. Idziesz za mną? Chodź. Idziesz?
Gdzie ty jesteś?
No kurwa. GPS-a użyj. No chodź, kurwa.
Ale gdzie jesteś? O, dobra.
Tutaj. Pająka nie rusza, on jest bezpieczny. Niepotrzebnie na niego sprzęt tępić.
Czemu?
A po chuj go zabijesz, nic nie dostaniesz, tylko jakąś linkę. Dobra, chodź, jebać go.
Czemu taki kurwa łagodny?
No bo on dniem jest chyba ślepy, wiesz?
O! Przepaść!
Jaka kurwa przepaść?
Ty, nie mogę ten...
A ja mogę, patrz, o, widzisz, patrz. Gdzie ty jesteś?
Kurwa, zaciąłem się.
No to wyjdź, wejdź. Chodź.
No.
Już?
No.
Dobra, chodź, pokażę ci, gdzie chatkę budujemy.
Jaką chatkę?
Drewniano, chodź, drwala. Czekaj, zaraz ci powiem, gdzieś tak w głąb lasu, co? Co ty na to? Cieszysz się?
No.
Takie wiesz, ale takie fajne, nie? Bo taka chatka, wiesz, tak... Taka chatka, nie? Wiesz, o co chodzi.
Chatka puchatka?
No, chatka pijaka starego, czy jak tam. Tylko myślę, że trochę, czekaj, jeszcze... Czekaj, w chujowym kierunku trochę idziemy. Tak w głąb lasu, nie? Ty. Co ty na to? Ciekawe, co?
Coś w tym jest.
Ja wiem nawet w co.
<laughs> Ja nie wiem.
Ale kocho. Dobra. To... Budujmy...
Kurwa. Tu wszędzie las jest. No dobra, chuj, zbudujmy tutaj, no. To kość dookoła, ile wlezie i chuj. La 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 la. Dobra. Rozjebać, kurwa. Cyk, cyk, cyk. Ale ma taką niezbyt dużo, co nie?
Kurwa, wyjebaną. Jak stąd to...
To chatka, kurwa.
Kurwa, do Glasgow, kurwa.
To jest chatka, kurwa, drwala, nie chatka, kurwa, ćpunów.
Kurwa, to ma być melina, kurwa, największa na świecie.
Nie, no to zamek to melina, kurwa. <laughs> Czego chcesz, kurwa? Dawaj ściany buduj, kurwa. Hopsa, hopsa, hopsa. Kurwa. O. Jop, jop. Czekaj, drzwi mają być dwu czy jedno? Nie, jedno. To taka
To zależy, na ile osób ma być ta melina.
kurwa, na nas tylko. Co ty mieczem napierdalasz?
No.
Co ty...
Z kamienia. Nie, liście szybciej mieczem schodzą.
Ale nie, poczekaj, samo liście opadają teraz gałęzie, wiesz o tym?
Tak?
No co ty, kurwa, mówiłem ci o tym już.
Ale stare nie opadają, te skoszone wcześniej.
No to bo to bugi jakieś chyba, czy coś tam. Kurwa. Ty. Tak się czuję fajnie w tym nowym domku, wiesz? A ty jak się czujesz? Chcesz mieć pokój, czy to jeden duży pokój będzie? Wspólny.
Jedna duża melina, wódka na stole i jedziemy.
No pewnie, kurwa. Widzisz. Wiesz co dobre, kurwa, za to ci ludzie, kurwa, szanują.
No kurwa. No.
A nie chodzą jak po gównie, kurwa.
Jak po Pawle.
<laughs> Ja pierdolę.
O, zgadnij, kogo widziałem, kurwa, na Sylwestra.
Pawła.
To też.
No i? Zajera!
Nie.
Kogo?
Jeszcze lepiej.
Wskazówka jakaś.
Taki kurwa do myszy podobny.
Nie znam chyba.
<laughs> Znasz.
Znam go? Myszodojeb?
Rudek na niego mówią.
Nie znam go, kurwa.
Znasz go.
Jak go znam, jak go nie znam? Kurwa, co ty...
No nie wiem, no tak przynajmniej powinieneś go znać.
Nie znam tych zajobów twoich, kurwa.
Ja też nie znam tylko Zajoba, ale wiem, że ty go znasz.
Jak go znam, jak go nie znam?
<laughs> Znasz.
Jaki kurwa Rudek znowu? Co ty jebiesz?
Kurwa, do myszy podobny.
A szczurek?
No!
Co ty pierdolisz, ty? Haha.
To teraz kurwa Pawła kumpel jest.
Ja pierdolę.
<laughs>
Pewnie nieźle się pchają w dupę też tego.
Kurwa, debil do debila zawsze kurwa trafi.
Ja pierdolę, nie wierzę, ty. Taka miłość, nie?
Ale tam drzew, kurwa, w zamku <laughs> zasadzę, kurwa.
No! Kurwa, znowu mi się ten... Zeperowało wszystko. To jakieś kurwa bugi popierdolone.
Zajebiście, kurwa.
No w sumie dla mnie na rękę. Ty, dobrze, że łuk się ogólnie tak nie niszczy, nie?
No. No.
Bo w sumie to takie, wiesz, takie wkurwiające, a z drugiej strony... W sumie łatwo go zrobić tam, wiesz, parę pająków zajebać i chuj. Albo nawet...
A kiedyś, kurwa, strzały się mnożyły, to kurwa, człowiek.
O, to było fajnie, szkoda, że nie zdążyłem namnożyć. Ale chuj. Ale fajnie, las się wycina. Mi się to podoba, jak teraz gałęzie same opadają, myślę. Wiesz?
No.
No trzeba zmęczyć ptaka, no nie ma co, kurwa. Tralalalala. Dobra, O kurwa, zauważyłem.
Buduj chatę, ciemno się robi.
Ale będzie ciemno, będziemy kopać w dół, co ty na to?
Spierdalać, trzeba kopać w górę, a nie w dół.
Jak to kurwa kopać w górę?
<laughs> No kopać w górę.
W naszej chatce, w Melinie kurwa, będziemy kopać w ten. No co, nie podoba ci się coś?
Nie.
Czemu? Czemu ci się nie podoba?
Nie.
Nie chcesz kopać w naszej chatce?
Ja chcę kopać w górę.
Jak to w górę?
<laughs> Normalnie w górę kopać, kopiesz w górę.
Nie da się.
<laughs> Da się. Kurwa, ja potrafię.
Chuja tam potrafisz. Hopsa, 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 hop. O kurwa. Gdzie my jesteśmy?
Kurwa, ile sadzonek.
Hopsa, hopsa. Wow.
O, już kurwa się zaczęło.
Impreza?
No.
To dawaj do naszej chaty.
Pierdalaj, ja tu kurwa się dobrze bawię. <laughs>
No chodź, kurwa, chowaj się. Ja się schowałem już.
No idę.
Nie bądź takim twardzielem, przyjdzie to do czego, to się zestrasz, kurwa. Masz tak zwaną.
No kurwa, ja gdzie tu wejście powiedz.
Tam gdzieś, kurwa, od przodu.
Ja pierdolę.
Patologia, co?
Kurwa, nie ma wejścia.
No jak nie ma, kurwa, zrobiłem przecież.
Nie ma kurwa. Chuj kurwa, wchodzę kurwa, tak jak.
Umiem liczyć, kurwa. Nie, jest wejście, kurwa, otwórz oczy tylko.
Ja nic nie widzę.
Zaraz ci pokażę, bo ty, kurwa, jednak ślepy jesteś. Szybko, dawaj do mnie, dawaj!
Jestem kurwa.
Kurwa, jak się drzwi robiło, jak się drzwi robiło?
Nie wiem, kurwa.
Bo tam coś brzęczy, słyszysz ty?
No.
O Boże, ja się boję, mamo!
Dobra. Jesteśmy uratowani. Hopsala. Nie otwieraj drzwi. Broń Boże, kurwa. Dobra, teraz tak o. Patrz, kurwa. Ej, ej, co ty kurwa robisz? Co ty robisz? Nie gaś światła, pojebało.
Kurwa, to trzeba aromatycznie. Nie, tak.
Dobra.
Tak. Tak.
To co, ziomek, kopiemy w dół.
Tak. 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 Tak.
Ej, to co, kurwa, kopiemy w dół.
Tak. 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 No.
Olo, olo.
Co ty kurwa robisz? Nie rozjebuj mi chaty, kurwa.
Kopiemy w dół, to melina, kurwa.
To moja chata, kurwa, ja tu będę mieszkać.
Ej, kopiemy w dół, co?
Dobra, dawaj, wypierdalaj, no.
Czy nie kopiemy?
No, kop, kurwa, kop.
Albo dawaj górę kopiemy, no. To co robimy?
Kop, co kurwa.
To co kurwa robimy? A, piwnicę trzeba zrobić, to na pewno. Wiesz? Co nie?
No, dawaj.
O, potem kanały z królestwem zrobimy, co ty na to?
No.
Ja jestem specjalista od kanałów. Jestem kurwa Norek. <laughs> Tadzio Norek. Wie co jest najlepsze. Marco Polo, mój ulubiony.
Downem, kurwa.
Down and Scheiße. Wow, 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 wow.
Kurwa.
Co ty piszesz, kurwa?
Nie wiem, kurwa. Jakoś zdałniło się to wszystko.
Downen. Widzę, że komuś, kurwa, mózg się zdałnił. Wow, wow, wow. Kurwa. Zawiecha. Wow, wow, wow. Kopiemy, kopiemy.
Masz kamienia? Daj kamienia.
Nie chuj. No właśnie nie mam, ty, nie mam. Czekaj, gdzie ty stoisz? Weź się nie ruszaj, stój w miejscu.
Kurwa.
Kurwa, no właśnie.
<laughs> Daj ziemi. Mów, kurwa, że tu schodów nie ma.
No kurwa, ty jesteś pierdolnięta czy jemnięta?
<laughs> Ja kurwa nie widzę tutaj.
O, to trzeba krawężnik zrobić.
A kurwa jak schody?
To potem się zrobi, kurwa. To co ty srasz, kurwa? Pali się. To kurwa mają być, to nazywasz schody?
Kurwa.
To jest pizda, nie schody.
Pierdalaj z tym krawężnikiem, kurwa.
A krawężnik?
Ja chcę kurwa schody mieć, kurwa.
A Paweł jest hakerem?
Kurwa, dał na mnie hakerem, kurwa. Ale ty wiesz, że ja z Pawłem neta biorę na dwóch, kurwa?
Co ty pierdolisz, ty?
Kurwa, zostaw moje schody!
Czekaj, wypierdalaj, ja to zrobię po swojemu.
Kurwa, moje schody.
Powiedziałem, ale powiedziałem wypad, dobra? Ja to zrobię po swojemu.
Ty masz, kurwa, najebane, kurwa, ostro.
Poczekaj chwilę.
No kurwa, ja chcę wejść.
Poczekaj chwilę.
Kurwa, spierdalaj.
Poczekaj chwilę, powiedziałem. No kurwa, powiedziałem poczekaj chwilę.
Spierdalaj.
O, ci dam za spierdolę.
O, teraz kurwa se wypierdalaj.
Kurwa. Nie dasz dla człowieka zrobić, dokończyć. To co?
Daj kamienia.
<laughs> Kurwa moje pole.
Kurwa, coś kurwa zapomniałeś.
Kurwa moje pole. Rozumiesz ty to? Ej.